Zapewniam cię, że bardzo, bardzo, bardzo mało osób na rynku nieruchomości, a ja raczej znam większość ludzi, którzy inwestują w nieruchomości w Polsce, tych, którzy robią to na jakimś tam wyższym poziomie, bardzo mało osób ogląda setkę nieruchomości miesięcznie. Więc jeżeli będziesz oglądać setkę nieruchomości miesięcznie, czyli pięć dziennie przez pięć dni w tygodniu, no to kilka transakcji na sto procent wejdzie, na których zarobisz pięć, dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia tysięcy złotych i to się po prostu zadzieje. To nie ma fizycznej możliwości, żeby to nie wyszło, bo to wynika ze statystyki, to nie jest nic nadzwyczajnego, takie są po prostu zarobki. W związku z tym poznajesz ludzi, zaczynasz robić to, co ci mówią, zaczynasz zarabiać pieniądze i jak nabierzesz doświadczenia, to zaczynasz sam flipować, sam podnajmować, sam wynajmować, zajmować się kwaterami, bo już będziesz widzieć, jak to działa i tak to wygląda. Większość osób, które zaczynają od sourcingu, pracują w, na etacie, czyli od ósmej do szesnastej do siedemnastej pracują i potem od siedemnastej do dwudziestej, dwudziestej pierwszej działają, całą sobotę, całą niedzielę. I tak to po prostu wygląda, nie ma innej drogi, tak jak mówiłem wcześniej, tak jakbyś chciał zaczynać od sprzątania w McDonaldzie, żeby dojść do właściciela restauracji, trzeba to po prostu zrobić. Jeżeli interesuje Cię teraz już temat, jakie nieruchomości trzeba oglądać, które się na cokolwiek nadają, to po pierwsze musisz mieć pełną wiedzę, jak działają fliperzy, jak działają osoby, które zajmują się podnajmem, żebyś wiedział, na czym oni zarabiają pieniądze i dlaczego akurat ta nieruchomość, którą wskażesz, będzie się dla nich opłacała i będą chcieli zapłacić Ci prowizję. Więc wiedza to jest pierwszy krok. Po drugie, ogląda się każdą jedną nieruchomość, która jest wystawiona na sprzedaż, bo bardzo często działa tutaj prawo rykoszetu. Czyli jeżeli idziesz na jedno mieszkanie i spotykasz lekarza, który sprzedaje swoje mieszkanie i on ci mówi, że nie, panie, tu jest droga kuchnia, drogie płytki, ja nie sprzedam tego taniej niż tyle, ale mam tutaj taką ruderę, e, której nie chcę, nie dotykam, tam jest grzyb, pleśń, nie chcę tego dotykać, może pan to e, zobaczyć, może tym pan będzie zainteresowany. I to jest wtedy ta okazja, którą ty przekazujesz komuś, no bo i tak wchodzi tam generalny remont, do mieszkania wrzuca się granat i cały ta, ta, ta pleśń, ten grzyb, ten syf zostanie usunięty z tego mieszkania i to mieszkanie zostanie kupione. A dla normalnych ludzi to jest rudera, która się do niczego nie nadaje, to jest ogrom pracy, który trzeba wsadzić, no i właśnie ten ogrom pracy wsadzają fliperzy w remont. I teraz ten rykoszet właśnie funkcjonuje w ten sposób, że mieszkanie, które wydaje się, że e, nie jest negocjowalne i od razu widać, że to nie jest to mieszkanie, które kupisz i tak tam jedziesz, żeby na klatce schodowej kogoś poznać, zobaczyć jakieś ogłoszenie na klatce, wrzucić jakąś ulotkę, porozmawiać z kimś i porozmawiać z tym właścicielem, bo gdzieś codziennie musisz chodzić. Im więcej masz doświadczenia, tym mniej nieruchomości oglądasz, które od razu się nie nadają, czyli od razu jedziesz, bo już wiesz, że na przykład na tym bloku warto w takiej cenie to kupić. I pamiętaj, że nigdy w życiu nie zobaczysz na ogłoszeniu internetowym czegoś takiego, że kawalerka warta trzysta tysięcy jest wystawiona za dwieście. Tego nie ma. To dopiero trzeba pójść i tym rykoszetem dookoła gdzieś to zobaczyć. Zobaczysz przetarg spółdzielni, sąsiadka wyjdzie, zapytasz ją, czy wie pani, czy pan, jak wyjdzie sąsiad, gdzie tu można kupić jakieś mieszkanie na tym osiedlu. Wszystko tylko i wyłącznie wynika z ilości energii poświęconej na to, żeby codziennie chodzić, codziennie rozmawiać z ludźmi, nabierać doświadczenia, więc tak się to robi.